Cześć, witajcie. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania S U siedemdziesiąt sześć I. Jest to pojazd naprawdę unikatowy, ponieważ został wprowadzony do sklepu Premium rano, w pewien piątek, o ile dobrze pamiętam, i po kilku godzinach został z tego sklepu wycofany. Niska cena, bo kosztował około dwudziestu złotych, a może nawet i mniej, nie pamiętam szczerze mówiąc, spowodowała, że pojazd ten się zrobił dość popularny, a na swoich tierach robił naprawdę niezłą siekę, więc żeby nie, nie zniszczyć chyba niskich tierów, Wargaming momentalnie wycofało ten sklep, ze, znaczy ten czołg ze sprzedaży. Mi udało się go nabyć i naprawdę go lubię. Niestety po zmianach map na niskich tierach trochę ten pojazd oberwał, bo nie ma już Malinówki, nie ma już Prochorowki, nie ma już prowincji, bo on ma losowania tylko do czwórek, z tego co dobrze kojarzę, więc no niestety jest mało map, gdzie możemy grać typowym T D-kiem. Na mapach miejskich jednak, jeżeli jesteśmy na swoich tierach, możemy też coś ugrać, bo o dziwo ten Tedek na swoich tierach potrafi nawet coś odbić. No na czwórkach już niestety zdecydowanie gorzej. Załoga jest bardzo dobra, bo jest to z obiekta dwieście sześćdziesiąt trzy, czterech załogantów akurat tutaj wchodzi. Dosyłacz i zestaw oczywiście młodego kampera, lornetka i siatka. Z tą załogą, do tego z racjami bojowymi, bo jest to moja zabawka, unikat, którego bardzo lubię. Zasięg widzenia czterysta sześć, jeżeli lornetka jest aktywna. sześćdziesiąt sześć pocisków zwykłych, trzydzieści pocisków premium. Na pociskach zwykłych penetracja osiemdziesiąt sześć, na pociskach premium sto dwa. Przy losowaniach na czwórki to spokojnie starcza. Średnie uszkodzenia sto dziesięć, celność nie za specjalna zero czterdzieści cztery, czas celowania dwa jeden. Ogólnie, no, moim zdaniem to jest właśnie jeden z typowych unikatów, bo na razie nie można było tego pojazdu znowu doby nabyć. Ja się cieszę, że go mam, a jak zaprezentuje się w bitwie, to zaraz Wam pokażę. Zresztą kiedyś u mnie na kanale już był. I w wykonaniu chyba tam Sagittarius, o ile się nie mylę, prowadził, prowadził ten jakże unikatowy pojazd. Postaram się link do tamtej bitwy dać Wam w opisie, a zobaczmy, co udało się postrzelać. I mamy mapę Himmelsdorf, tym razem na czwóreczki losowanie akurat, jeśli chodzi o tą S U siedemdziesiąt sześć I. I czwóreczek może nie za dużo, bo tylko cztery w drużynie przeciwnej, a u mnie zobaczcie pięć. Mamy jedną czwórkę więcej. Dobry kamuflaż dzięki siatce kamuflażowej, kamuflażowi na załodze, do tego racje bojowe i znowu słychać mojego psa, a jakże. Yy, No i sobie tutaj wyjechałem, żeby skupić. Liczyłem, szczerze mówiąc, jak to na lolkach bywa, że może ktoś będzie jechał tam tym otwartym terenem na torach, ale na razie nie bardzo. zero do jednego, przestawiam się na drugą stronę. Jest Valentine A T, którego ja świecę dzięki powiększonemu rac-, zasięgowi widzenia, z-, dzięki właśnie racjom bojowym i załodze. On mnie nie może wyświecić, nie ma aż tak dobrego zasięgu widzenia.
Zobaczcie, no tu niestety celność, a właściwie niecelność tego działa daje się we znaki, ale dwa strzały trafione wystarczyły na pozbycie się, na pozbycie się tego T D K. sto siedemdziesiąt uszkodzeń na moim koncie. Stoimy oczywiście z tyłu, no bo nie ma co się pchać tym T D-czkiem. Locust jeden strzał przyjął, wyświecił mnie. Drugi strzał również i jest na dobicie cztery do dwóch. Teraz pancer trzydzieści osiem T. Niestety nie probił, nie wiem w co go tam dokładnie trafiłem. Tutaj mnie oszukał, myślałem, że wyjedzie dalej, ale ja mam dobre przeładowanie, on mnie chyba nie widzi. Złapał też niestety słabe losowanie uszkodzeń. Nie pcham się na razie jeszcze do przodu, bo jednak sto sześćdziesiąt H P-ków to nie jest dużo. Trzeba je oszczędzać. Do tego, no wiadomo, Himmelsdorf nie jest idealną mapą dla T D-ków. sześć do czterech, siedem do czterech, siedem do pięciu i jedziemy sobie dalej. Powoli podjeżdżamy. osiem do sześciu. Mam spota. dziewięć do sześciu. No jak widzicie, mobilna ta suczka może za bardzo nie jest, ale nie jest też jakaś taka bardzo wolna. Najpierw przydałoby się skończyć lufę. Tak jest, kończymy Locusta. Teraz B jeden. Trzeci frag. Jadę po Matyldę, więc ładuję pocisk premium, żeby się od niej nie odbijać. Tu niestety Matylda dwa razy we mnie trafiła, ja, nie, ja w nią spudłowałem, nie mogę sobie pozwolić na przyjęcie pocisku, bo przy dobrym losowaniu będzie po mnie. Tak jak mówiłem, no Matylda jest postrachem niższych tierów od siebie. Wykańcza mi teraz tę sto dwudziestkę siódemkę, ale jadę jej na tyłek. Inni goście z mojej drużyny absorbują jej uwagę. Pierwszy strzał oddany. Drugi. I czy ona zdąży obrócić na mnie działo? Niestety tak. Liczyłem, że może się wyrobię. Nie wyrobiłem się w czasie przeładowania.
Na szczęście tutaj bitewka mimo wszystko będzie wygrana i zobaczmy na screenach, co udało się postrzelać. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego, dziewięćset trzydzieści jeden punktów uszkodzeń, trzy fragi dało sześćset sześćdziesiąt dwa punkty po asyście, <laughs> po asyście bazowego expa, co wystarczyło na M K, co pokazuje, że nawet posiadacze tego T D K jakoś ostatnio nim nie grywają. szesnaście strzałów oddanych, jedenaście trafionych, dziesięć z penetracją, przejechane troszkę powyżej kilometra, na czysto zarobione prawie trzydzieści trzy tysiące, bo były włączone zapłaty za bitwę i expa z bonusami wpadło powyżej trzech i pół tysiąca. No i cóż, tak wygląda unikatowy pojazd, unikatowy pojazd, jakim jest S U siedemdziesiąt sześć I. Szkoda bardzo, że niestety nie ma map dla, typowych dla T D ków, dla tego pojazdu, bo moim zdaniem sporo on na tym cierpi. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.